Rodzinnie z Radiem eM.
Drodzy Państwo, w tej części audycji bardzo gorąco chciałabym zaprosić Państwa na spotkanie z dwojgiem mężczyzn, panem Michałem i Piotrem Starskimi. Panów poznałam na portalu społecznościowym i muszę powiedzieć, że kiedy przez czas jakiś obserwowałam panów, no to wzbudziło moje zainteresowanie, co się stało, że dwaj mężczyźni, bracia, prowadzą stronę Rękodzieło, to strona prowadzona na Facebooku Rękodzieło, ozdoby, dzięki której zbierają finanse na swoją rehabilitację. Dzień dobry panom i proszę opowiedzcie o sobie kilka słów.
Dzień dobry, mam na imię Piotr.
Witam, mam na imię Michał,
W życiu się zdarzyło to, że no choroba wiadomo dopadła, co nie? Mamy zanik mięśni, co nie? Który postępuje, rehabilitacja, trzeba ćwiczenia i tak dalej, żeby dalej choroba też się nie poruszała.
Przy czym między wami jest spora różnica wieku, prawda?
Tak, tak, jest. Ja mam Piotr, trzydzieści cztery lata mam.
a Michał ma dwadzieścia dwa.
I obaj panowie chorujecie na zanik mięśni. To jest choroba postępująca, degeneracyjna, prawda?
Tak, tak.
Kiedy się u was to zaczęło? W tym samym czasie?
Ja jeszcze do czwartej klasy chodziłem normalnie, co nie? Tylko ja trzymałem się ściany, albo coś mnie trzymało pod rękę, co nie? Ale stopniowo, stopniowo straciłem siły. W klasie czwartej już straciłem takie siły, no i wylądowałem na wózku ręcznym.
A ja znowu to samo chorobę mam, tylko ja chodziłem do gimnazjum. W gimnazjum siadłem już na wózek, bo już choroba wygrywała. Więc ja więcej chodziłem niż brat.
No to można powiedzieć taka przejmująca historia, jeżeli jeden z braci idzie w ślady drugiego z chorobą bardzo trudną, to wyobrażam sobie, co wasza mama musi przeżywać w takiej sytuacji. Jak dzisiaj choroba daleko zaszła? W jakim dzisiaj panowie jesteście stanie?
Nie, ile możemy, to radzimy sobie. Ale też same ręce się męczą, i trochę odpoczywamy sobie, ale nie podajemy się. Teraz udało nam się w tamtym roku zakupić busa, dzięki ludziom dobrej woli, co nam pomogli uzbierać pieniążki na busa. No i teraz ruszamy trochę świat, zwiedzamy trochę światu, jednym słowem, no radzimy sobie jednym słowem, żeby się nie złamać w domu w czterech ścianach, jednym słowem. I za to ludziom oczywiście dziękujemy, że nam pomagają, nas wspierają. Też kupują nas re-, rękodzieło, oczywiście nie to, że my kupujemy i tam dalej, tylko my sami, sami robimy te rękodzieła, to malujemy obrazy, wypalamy, jednym słowem, stroiki sami robimy też na święta, kartki. No czasami mamy różne swoje pomysły, tak? Nie tak, że z kogoś ściągamy pomysły, tylko to jest taka jakoś mamy swoje wizje, takie, żeby to ładnie wychodziło. I staramy się robić to od serca, nie byle jak to coś.
W którym z panów albo jak w was zrodziła się, jak w was zrodził się ten zamysł rękodzieła, żeby właśnie w ten sposób wspierać swój budżet domowy?
Znaczy to ja już zacząłem, bo już w domu zaczynałem, pierwsze to moje pomysły były cekiny i jak nauczałem, miałem w domu, to nauczycielka dziwiła się, że takie piękne rzeczy robię i mówiła, żeby, żeby pokazywać na świat rękodzieło moje. I później brata wciągnąłem i razem prowadzimy teraz.
Jak długo już zajmujecie się panowie rękodziełem?
O, bardzo dużo, dużo, chyba już ja wiem. No sporo. No, ktoś tam pomagał, taki obcy, taki, taki, taki pan pomagał Michałowi też na, założyć stronę na rękodzieło na Facebooku, jednym słowem. No i od tamtej pory jakoś tam dostaliśmy te zdjęcia, bo tak to dostaliśmy te zdjęcia na własnych profilach, co nie? Ale ktoś nam pomógł właśnie i tam, żebyśmy udostępniali zdjęcia, wszystko i właśnie. Ale trochę też było, ja wiem, trzy, cztery, może pięć, czy sześć lat może.
Znaczy jak prowadziłyśmy na początek, to,
Jeszcze Michał się, wiem, że uczył się w szkole. To już zaczęłyśmy już.
to na profilu swoim udostępniałyśmy tak już rok czy dwa lata, dwa lata, a później już mieliśmy stronę.
Ja bardzo chciałabym naszych słuchaczy zainteresować waszymi rękodzielniczymi wyrobami. Powiedzcie, bo tak powiedział już chyba pan Piotr, że obrazy malujecie, że wypalacie, czyli co wypalacie? Jakieś gipsowe rzeczy?
Trochę na krążkach wypalamy, magnesy, jeszcze nowe pomysły przyszły do głowy, takie breloczki, ale to już różne rzeczy robimy.
No pomysłów jest bardzo dużo, tylko po prostu nie nadążamy ze wszystkim, czas nas też nas goni, ale tam też ręce nas też bolą.
Bo jak dużo malujemy, czy lakierujemy, to już
Ale później jak już zrobimy ten efekt końcowy, to bardzo ładnie wygląda wszystko. Kiedyś to mieliśmy też zamówienie, mieliśmy na kota, na Allegro. Taki chciał pan, miał kota chorego, to nie, bez nóg. I jako ja z Michałem podjęliśmy się tego i wykonaliśmy to dzieło. Chociaż było duże ryzyko, ale bardzo ładne dzieło wyszło. No też można zobaczyć na Facebooku oczywiście, tam na rękodzieło Piotra Michała Sitarskiego.
No, ja odsyłam naszych słuchaczy do tego właśnie miejsca, bo to nie tylko piękne prace, ale przede wszystkim warte wsparcia. Co panowie dzięki temu zarobkowi, który w taki sposób pozyskujecie, co panowie dla siebie możecie zrobić?
Na wyjazdy różne jeździmy, tak, na, na imprezy. Ostatnio byliśmy na targach w Kielcach, byliśmy na wojskowych też. Pierwszy raz w życiu byliśmy na takich imprezach słowa.
targi Kielce rolnicze, to same ciemniki były i mogłyśmy zobaczyć na żywo.
No i, masz, i maszyny rolnicze oczywiście.
To takie wasze drobne wyjazdy, też marzenia spełniacie swoje w taki właśnie sposób, że zbieracie na różnych portalach pieniądze, prawda? A jakie są wasze marzenia, panowie?
No marzenia by się miało, ale to marzenia się spełnia, żeby mieć zdrowie, no ale żeby zdrowie, zdrowym być, no ale no, no nie da się, no jakby być zdrowym człowiekiem, wiadomo. Można mieć miliony, ale zdrowie nigdy nie kupi się, to wszystko.
Drodzy Państwo, panowie opowiadali o obrazach, ale ja też nadmienię, że są takie prace okolicznościowe, które też robicie jak na przykład kukiełki takie ze słomy, też widzę na jednym zdjęciu, prawda? Czy też właśnie z cekinów, to o czym pan wcześniej mówił, że nauczycielka w szkole mówiła, że piękne prace z cekinów powstają. Ja zachęcam jeszcze raz gorąco naszych słuchaczy do odwiedzenia strony Michała i Piotra Sitarskich, którzy mają portal Rękodzieło Ozdoby na Facebooku. W ten sposób dwaj panowie, którzy chorują na zanik mięśni, starają się wesprzeć swoje finanse, prawda, swój budżet, swoją rehabilitację, dlatego warto ich wspomóc. Bardzo panom serdecznie dziękuję za rozmowę i życzę wszystkiego dobrego, a przede wszystkim wielu osób, którzy będą chcieli was wspomóc.
No, bardzo dziękujemy również i pamiętajmy że zawsze, że dobro powraca i też życzymy ludziom dobrej woli, co pomagają, też życzymy wam też dużo zdrowia. Wiadomo, zdrowie jest najważniejsze.
Bardzo serdecznie raz jeszcze dziękuję za rozmowę.
Rodzinnie z Radiem. Magazyn Katarzyny Widery Podsiadło. W każdą niedzielę po czternastej w Radiu eM służymy radą i dbamy o rodzinę.